Witam serdecznie na kolejnym odcinku i na kolejnej premierce. Dzisiaj zdrapka Wielka Kasa. Nie wiem, czy taka była, czy to jest nowość, czy to jest wznowienie. Nie wiem. Ja mam pięć sztuk. E, tradycyjnie wydrapujemy wygrywające liczby i Twoje liczby. Do tego symbole sztabki lub worka. I worek będzie mnożył razy dwa. Tabela wygranych wygląda w ten sposób. Jest dziesięć stopni o szok. dziewięć ostatnio było. Ostatnio robili <laughs> w poprzednich zdrapkach. Jest aż dziesięć stopni, także te mniejsze kwoty, jest ich więcej, także jest jakieś prawdopodobieństwo. Potem jest tysiąc i przeskok na dziesięć tysięcy i pięćset tysięcy główna. Ja mam pięć sztuk. Miałam możliwość wyboru, a więc wybrałam moje ulubione numerki, czyli dwadzieścia i trzy. Do tego wzięłam dwa, siedem i osiem. Taki początek paczki, tylko ta dwudziestka jest później. No to może te moje ulubione na koniec, a zacznę od dwójki. Zdrapka kosztuje dziesięć złotych, a więc pięćdziesiąt złotych inwestycja w odcinek, premierkę. Dwójeczka na stole i szukam trzydzieści dziewięć, dwadzieścia sześć, czterdzieści osiem, dwadzieścia trzy i pięćdziesiąt cztery, a ja mam czterdzieści siedem, czternaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden i pięćdziesiąt siedem. No to pierwszy rządek pusty, czterdzieści trzy. Tydzień temu było Big Cash, a dzisiaj Wielka Kasa, dzisiaj po polsku. To samo <laughs> znaczenie. dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt pięć i dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, siedemnaście i trzydzieści dwa, czterdzieści dwa, dziewiętnaście, jedenaście, pięćdziesiąt dwa i trzydzieści siedem. Gdzie tu kontrolne chyba pomiędzy, tak mi się wydaje, że powinny być, bo jeszcze nic nie oglądałam. C i N. Czyli dwójeczka jest pusta, no to siódemka.
Numer siódmy pokazuje, czy będzie siódemka szczęśliwa. dwanaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt dziewięć i jedenastka. I oczywiście sztabka lub worek. czterdzieści jeden, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt dwa i dziewiętnaście. W drugim rządku pięćdziesiąt siedem, czterdzieści dziewięć, czterdzieści cztery, ja nie mam czterdziestek, pięćdziesiąt jeden i pięćdziesiąt osiem, trzynaście, osiemnaście, trzydzieści dwa, czterdzieści trzy i dwadzieścia sześć. I ostatnie szanse czternaście, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt trzy, piętnaście i dwadzieścia cztery. Nie, niestety siódemka nieszczęśliwa. Ojej. F, F i R. No dobrze. Trzy jeszcze zdrapki przed nami. Teraz numer ósmy. I będę szukać dwadzieścia sześć, czternaście, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia dwa i dwadzieścia dziewięć. A zaczynam bokiem. dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, piętnaście, kolejny bok, pięćdziesiąt pięć, kolejny, pięćdziesiąt dwa. Ostatnio te premiery to są takie strasznie obokowe, a z wygranymi to trafić to jest bardzo ciężko. O, mam złoto. W ósemce jest złoto. Złoto daje przypisaną kwotę, ale nie będzie premiera na pusto, co mnie bardzo cieszy. trzydzieści trzy, trzynaście. Mimo tyle wyskakujących boków jednak się zlitowali. czterdzieści dziewięć i trzydzieści cztery, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści osiem, czterdzieści jeden, osiemnaście i czterdzieści cztery pod sztabką. Wiadomo co, zwrocik, dyszka, ale fajnie, że jest. Nie znam tutaj kontrolnych, ale coś tu poszukam. Ile to jest na dyszkę? Z. Z i Z. To dziesięć złotych. Dobrze, no to teraz moja ulubione numerki, czyli trzy i dwadzieścia. Skoro dwójka była pusta, to może w trójce coś będzie.
I mam dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, szesnaście, piętnaście i trzydzieści osiem, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści dwa i dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy, dwadzieścia cztery, czternaście, czterdzieści siedem i czterdzieści jeden, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, czterdzieści cztery, siedemnaście i osiemnaście, dwadzieścia siedem, czterdzieści osiem, jedenaście, dwadzieścia dwa i czterdzieści pięć. Czyli trójeczka też pusta. R i Z. Ostatnia zdrapka przed nami. Jak na razie kiepski wynik. Może dwudziestka coś dołoży. Dwudziestko, dołóż coś, daj worek. Albo dwa. <laughs> pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt trzy, szesnaście i dwadzieścia siedem. A ja mam siedemnaście, czterdzieści jeden, trzydzieści osiem, dwadzieścia cztery i dwadzieścia dwa, czterdzieści pięć, czterdzieści osiem, trzydzieści pięć, trzydzieści jeden i piętnaście. Kolejne czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści trzy, osiemnaście, trzydzieści cztery, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści siedem i trzydzieści siedem. Kiepsko. Na pięć sztuk wygrała tylko jedna zdrapka F L. Myślę, że sobie jeszcze z tej paczki coś spróbuję, jeśli uda mi się dorwać. Cztery puste, jedna wygrana w numerze ósmym pod złotem dziesięć złotych. Także bardzo marna ta premierka, ale przetestowana nowość. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wszystkim, którzy dzisiaj próbują, testują premierkę, życzę powodzenia, wysokich wygranych i wszystkim udanego, pięknego dnia. Pa!